Niedziela, siódmego lipca, to ostatni dzień Misyjnego Święta Młodych. Tego dnia wysłuchaliśmy słowa ojca Eryka Koppy.
Moi drodzy, my jako chrześcijanie, jako ochrzczeni, wszyscy, każdy z nas, także jesteśmy wezwani i zaproszeni do uczestniczenia w tej misji Jezusa, którą otrzymali od Niego owi uczniowie. Tak samo i my. A na czym ma to polegać dzisiaj? Ilekolwiek by było jakichś synodów biskupów, diecezjalnych, soborów, ilekolwiek by upłynęło lat, nasza misja zawsze będzie ta sama i polegać ma na tym samym, co misja apostołów i tych pierwszych uczniów Jezusa. My mamy przyprowadzić ludzi do Jezusa. Mamy innym Go ukazywać. Ukazywać Go tak, by rozpoznawali w Nim swojego Pana i Boga. Ale by tak się stało, to najpierw my sami musimy być w ścisłej relacji z Nim, z Jezusem. My sami musimy być mocni w wierze.
Na deskach sceny pod namiotem gościliśmy kabaret Świerszczy Chrząszcz.
Jakiś czas później.
Tanie linie lotnicze. Z nami nie zginiesz.
Piąte Misyjne Święto Młodych zakończyło się koncertem orkiestry dętej z Chludowa oraz piknikiem rodzinnym.
Wszystkim zaangażowanym w pracę, aby to święto mogło istnieć, serdecznie dziękujemy. Dziękujemy również samym uczestnikom, bez których nasza praca nie miałaby sensu.
Bakoko basoe milimo mya mawa bino batata.
Piąte misyjne Święto Młodych w Chludowie dobiegło końca. Szczęśliwie, spokojnie, radośnie. Wszyscy cali i zdrowi, umocnieni wiarą rozjeżdżają się do swoich domów. I o to chodziło, byśmy doświadczyli Pana Boga i przyjaźni. I to się, myślę, nam wszystkim udało.
Misyjne Święto Młodych dobiegło końca, tak jak ojciec Damian Piątkowiak powiedział, szczęśliwie. Miejmy nadzieję, że przyszłe misyjne Święto Młodych również będzie pełne wiary i radości. I mam nadzieję, że my również się spotkamy. Do zobaczenia.